Sytuacja wokół szalonego reportera jest nadal napięta i nie wiadomo, kto postanowił wręcz w gangsterskim stylu, w cudzysłowie, podziękować mu za którąś z jego publikacji.
O.
Dla samego szalonego pod kątem
Szacuneczek. Szacun, fajnie tak w sumie, że fajnie mieć takie podejście do ludzi, że ktoś chce ci wbić do domu, ty go pozdrawiasz serdecznie. Fajnie w sumie.
wyświetleń jest to niewątpliwie klikalny temat, ale pozwala to również na zwiększenie szans na to, aby dotrzeć do osoby odpowiedzialnej za ten wybryk. Dla niego samego, a głównie dla jego bliskich jest to bardzo niekomfortowa sytuacja i świadomość, że w każdym momencie muszą ze zwiększoną czujnością dbać o swoje bezpieczeństwo.
Głównie?
Tomek poinformował, że jego partnerka miała problemy zdrowotne związane z wylaniem kwasu. Jednak szalony nie obawia się smutnych panów, którzy go odwiedzili i wstawia prześmiewczy film na swoim story, gdzie pokazuje, że ten atak
No to zabawnie w sumie, ponieważ jak to się wszystko wydarzyło, no to mówił, że tam żona zmartwiona, on, że się boi i w ogóle nieciekawa sytuacja, bo nie śpią, że on nie wyraża na to zgody i chwilę później już się z tego śmieje. Nie chcę powiedzieć, że śmierdzi to fejkiem, nie chcę powiedzieć, że śmierdzi to ustawką i nie chciałbym, żeby to była ustawka, ponieważ kręcenie afer na czymś takim mm, i robienie z tego jakiejś beki, no nie, nie, błagam, tylko żeby nie było to, żeby to nie było to, natomiast z drugiej strony, jeśli okaże się, że to jednak to, no to zdziwiony nie będę.
w żaden sposób go nie rusza, a on nadal żyje swoim życiem.
Bezbożnica, dzięki.
Czy się teraz boję chodzić w nocy po osiedlu, tą bramą weszli. Odpowiadam tak. Odpowiadam tak. Nie wyszedłbym teraz w nocy. To jest furtka, którą dokładnie wyszli. W tej furtce zdjęli kaptur i maskę. Co chłopaki? Zdjęliście kominiareczkę tutaj i poszli w prawo. Tak, oczywiście, że się boję. Teraz po tej interwencji
Aha, dobra, czyli już naj, jeśli, jeśli w ten sposób się odzywa, to najprawdopodobniej już y, ma nagranie y, tych gości, albo po prostu wie, jak wyglądają, zgłosił to dalej. No to, no to w sumie wtedy, wtedy już okej, rozumiem.
ja już nawet nie wyniosę śmieci przecież.
Dokładnie.
Nie ma takiej opcji, żebym o godzinie dwunastej w nocy
Nie wyszedłem teraz w nocy, na dworze ciemno, a on śmiga po dworze. Nie, to akurat taki żart był z nich. Tak wiesz, śmieszkuje sobie z gości, którzy chcieli mu tam wbić do, do chałupy.
chodził po osiedlu i po tej drodze, gdzie oni wyszli. Także to jest jedyny ogromny minus tej sytuacji, że człowiek później boi się, żyje w strachu, no i już też nic nie nagra, tak? Bo przecież wiadomo, że to
Jakie mam największe marzenie? Eee, tak na szybko, to w tym momencie na pewno yy, wyja- w, chciałbym takie największe, największe marzenia. Materialne to jest Mazda M X pięć, Mazda Miata tak zwana. Eee, takie niematerialne to jest oczywiście trip do U S A, bo to jest marzenie od dziecka. To są takie największe marzenia. Największe marzenie, to właśnie o to pytałeś, bo mniejsze też marzenia mam, natomiast takie największe, największe to chyba są te dwa. No i jeszcze raz, jeszcze raz na pewno spotkanie z, z Van Damme, tym razem, żebym miał podpisaną kasetę. To są takie chyba trzy największe, które najszybciej mi przychodzą do głowy.
poskutkowało, że
Eee, Siwa, dobra, si, spoko, bo Shiro też.
Ja już nic nie nagram, bo się boję.
Takie filmiki mogą sprawić, że napastnicy będą chcieli ponownie uderzyć, gdyż ich
Z jednej strony tak, natomiast y, tam było takie puszczenie oczka, że, że on wie, że nagraniu, na nagraniu widać, jak oni zdjęli kaptury i maski. Denis cię do U S A zabierze? Ta? To elegancko.
działanie nie przyniosło oczekiwanego efektu, ale jak sam Szalony wspomniał, nie ma zamiaru
Nie, tam Ilonek. Wolę, jeśli chodzi o te urodzinowe streamy, to nie chcę dawać celu, nie chcę dawać ile ma być wbite, tylko wolę dać jeden procent i jak ktoś chce coś wysłać, to, to wtedy wysyła i, i tak o. Na innych żebram, na, na dzisiejszym nie. Ha.
odpuszczać i chce działać do samego końca. Aktualnie w tej sprawie dochodzenie prowadzi policja, ale Szalony Reporter najwyraźniej chce pomóc polskim służbom i na jednym z ostatnich materiałów zaoferował pokaźną nagrodę za wskazanie sprawców lub za przedstawienie poszlak, które realnie przyspieszą całe śledztwo.
Oferuję nagrody pieniężne. pięćdziesiąt koła za to,
Jaki cel donate'ów dzisiaj? Na trzydzieste urodziny po prostu. Urodzinki.
jak mi ktoś przywlecze za uszy sprawcę, albo da po prostu, poinformuje policję, kto to jest, da na to dowód i tak dalej. pięćdziesiąt koła płacę za wskazanie sprawcy, tylko niech to policja zweryfikuje. Myślę, to wtedy okej, ale jeżeli macie jakieś dowody, kto to jest, pięćdziesiąt tysięcy złotych za informację, która u, po, normalnie, jeżeli wskaże, jeżeli wskaże sprawcę, dziesięć koła daje za każdą informację, która faktycznie popchnie śledztwo, która jakby
dziesięć koła? Kurczę, poczekam. Trytytka, dziękuję.
skieruje, no nie powie ten i ten sprawca, nie mam dowodów, tylko powie dziesięć koła płacę, jeżeli to będzie ważna informacja w śledztwie. dziesięć koła płacę za każde nagranie.
Szalony podał szczegóły, które mają pozwolić na uchwycenie nagrań z monitoringu. Nagroda pieniężna z pewnością zmotywuje
Jak, a propos U S A, jaki stan konkretny chciałbyś być jako pierwszy? No, Nowy Jork najpierw. Do Nowego Jorku. Skupić się na Nowym Jorku. Później, wiesz, Kalifornia, Teksas, pojeździć po, po różnych, wiesz, San Francisco, San Fierro, Las Venturas. Eee, natomiast na samym początku Nowy Jork. Skupić się na tym.
osoby
Najwięcej tam filmów z dzieciństwa.
postronne. Co ciekawe, napastnik miał zdjąć maskę po wyjściu z miejsca, gdzie mieszka Szalony Reporter. Tak więc wiele wskazuje na to, że ujęcie sprawców nie powinno być aż tak ciężkie.
Zajebiście. San Andreas też dokładnie. Vice City.
Jeżeli jesteśmy przy tematach związanych z zastraszaniem, nie sposób nie wspomnieć o sytuacji, jaka miała się przydarzyć Tejkwanowi.
Liberty City.
Ostatni czas stoi pod
No właśnie. Ja w ogóle, w ogóle z Tejkwanem coś się dzieje, to znaczy, że słyszałem, że on też jest szantażowany, to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, że jakoś ma, że jest, ma na pieńku z chłopakami z Grzytu, ze Zgrzytu. I to chyba nawet nie z nimi, tylko z Re-, Rewo. Zobaczymy, ciekaw jestem w sumie.
znakiem zastraszania twórców internetowych i do tej niefortunnej grupy dołączył również Tejkwan.
Dokładnie nazwę. Dzięki, dzięki Karla.
Na jednym ze streamów poinformował swoich odbiorców o tym, z jakimi problemami mierzy się w ostatnim czasie. Co ciekawe, Rafał miał być szantażowany i ponoć przekazał część pieniędzy do osoby, która go szantażowała, ale potem zdecydował o zgłoszeniu sprawy na policję.
Bardzo dobrze.
Dzisiaj złożyłem, złożyłem
Chciałem powiedzieć, że wiecie, że to od razu powinno się z tym pójść na policję i od razu nie bawić się w żadne e, dawanie pieniędzy, ponieważ ktoś dostanie kasę i, i zaraz będzie chciał kolejną, kolejne pieniądze.
Ech, natomiast no to takie rzeczy można mówić na chłodno, natomiast w momencie, kiedy się boisz i nie wiesz, nie wiesz co, co dana osoba może ci zrobić, no to nie myślisz też do końca racjonalnie, nie?
Donos, złożyłem donos z racji takiej, że ktoś mnie zastrasza, szantażuje, próbuje wyłudzić ode mnie pieniądze.
Sewer, dokładnie.
Wiem, kto to zresztą robi. Mm, mało tego, mało tego, już część pieniędzy ode mnie wyłudził. Ja przez to, że trochę byłem zastraszony i, i trochę niepewny, to, to trochę pieniędzy wyłożyłem, ale stwierdziłem, że enough, wystarczy.
Jestem ciekaw ile.
Także złożyłem, złożyłem donos na, na policję.
Donosiciel.
Streamer w przeciwieństwie do wielu twórców w polskim internecie uważa, że został dobrze obsłużony przy zgłaszaniu sprawy.
Chyba nie.
Co ciekawe, TakeFun ma mieć wiedzę, kto dokładnie stoi za szantażem. Otrzymaliśmy informację, w jaki sposób TakeFun był szantażowany i jakie też wiadomości otrzymywał.
Oho.
Ktoś mi telefony po nocach wykonuje i mówi, że mnie rozpierdoli, no to, no to sorry, ale a little bit too much.
No za mój.
Ja teraz zrobię wszystko, żeby, wiesz, bo
I bardzo dobrze, trzeba zgłaszać takie rzeczy. Oczywiście, że tak. W takiej sytuacji, to właśnie, wiesz, ja sobie oczywiście żartuję, natomiast utarło się yy, przez te wszystkie freak fighty, że wiesz, sześćdziesiąt szpagaciarz, yy, frajer i w ogóle i donosiciel. Zajebiście. Nazywajcie mnie jak chcecie, ja chcę być bezpie- czuć się bezpiecznym w swoim domu, nie?
to, bo to jak dochodzi do takiej sytuacji, że ja muszę chodzić i się kurwa rozglądać za siebie i zdejmować słuchawki pod miejscem zamieszkania, zastanawiając się, czy ktoś nie stoi z nożem, który chce mi kurwa wbić, wbić kurwa w ciało, no to jednak
Elo, elo. Mm. No właśnie, o to chodzi. Dominika Zumiec, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, jednego ze starszych wspierających, z dłuższych wspierających. Bardzo, bardzo mi miło, dziękuję.
no to jednak wypadałoby, no to jednak wypadałoby sobie ten spokój zagwarantować poprzez, poprzez po prostu organy, organy policyjne, tak?
Z najdłuższych. Stary, dawaj. Trzeba zgłaszać, oczywiście.
Streamer również nakreślił, a raczej ograniczył
Każdy tymi zasadami przestaje tak mówić, jak mu rower ukradną. <laughs> No tak.
krąg potencjalnych podejrzanych.
Ja pamiętam, autentycznie, a propos takich właśnie tego, co piszecie, to pamiętam taką sytuację... Puma, dziękuję. Eee, Ford Puma. Pamiętam taką sytuację, jak jeszcze mieszkałem w Ciechanowie i była na Facebooku gazeta, e, to znaczy ogólnie gazeta Ciechanów Inaczej. I na Facebooku mieli swój profil i opisywali jakąś sytuację, że i chyba nawet nagranie było, nie pamiętam, albo nagranie, albo zdjęcie, albo sytuacja była opisywana, że jakiś e, tam chłop ukradł właśnie rower, czy torebkę, że sprawa, że, że nie sprawca, tylko poszkodowany, czy tam poszkodowana od razu zgłosiła to na policję i że sprawca został ujęty tam w przeciągu dwóch dni, coś w tym stylu, nie? A komentarze y, dresiarzy z Ciechanowa, y, kurwa, co za frajerstwo, w ogóle nie, nie, nienawidzę takiego donosicielstwa, jak w ogóle, czemu w ogóle to jest brak szacunku. <laughs>
Z tego, co mogliśmy się dowiedzieć, nie jest to nikt ze środowiska internetowego, a sam szantaż
yy, nie, nie uważam tego jako hejt. Absolutnie. Cześć, cześć, koci, koci.
również tego nie dotyczy. Co ciekawe, TakeFun sam poinformował szantażystę, gdzie się przeprowadza, co
Słuchajcie, nie było jechane po złodzieju, tylko było jechane po tym, że Ktoś zgłosił, że coś mu ukradziono. No, przecud-, przecudowne społeczeństwo ciechanowskie.
że jest to ktoś
Do, doda też Ciechanowa, Bona Fide również.
z bliskiego grona znajomych. Tejkwan wspomniał o konsekwencjach, które tu mają być bardzo poważne.
Spoko, spoko.
Tak jak powiedzieliśmy, streamer wcześniej zdecydował się zapłacić szantażyście, stąd też pojawiło się sporo pytań odnośnie tego, dlaczego Tejkwan od razu nie udał się na komisariat, tylko zrobił
Ci ludzie może mają marzenie, żeby ktoś ich okradł notorycznie. Hmm, czy myślisz, że na przykład yy... to jest fetysz? <laughs> Jak Denis?
najgorszą możliwą rzecz. A mianowicie pokazał, że szantaż działa. Schemat sytuacji przedstawi na przykładzie, który ma odwzorowywać
Tań, yy, Ptaszniszek. Pozdrawiam, dziękuję za miłe słowa.
jego aktualną sytuację z szantażystą.
Wsiadasz do pociągu, masz wybór.
Jasne, trzydzieści.
Albo zapłacisz powiedzmy sto złotych za przejazd, będziesz
Yy, SPYSIŃski za bycie prawilnym gitem powinien być obowiązkowy w D od z więzienia, bo zaraz yy, bo żeby od razu gnoić takie śmieci. Tak, dokładnie, no.
się
Od razu, jeśli ktoś, wiesz, komuś coś ukradziono, to osoba idzie na policję, no to od razu w ogóle jechanka do spodu z takim, z takim śmieciem, nie?
stresował, że poniesiesz jakieś konsekwencje z tego tytułu, że ktoś, ktoś powie, że nie zapłaciłeś, nie? Tylko to nie jest do końca analogiczne, ale do, do czego zmierzam. A te sto złotych to jest stosunkowo niewiele dla ciebie, tak? To jest dla ciebie stosunkowo niewiele. To mówisz, dobra, to ja zapłacę i wolę mieć spokój, wolę, żeby się nikt nie obraził, wolę, żeby, żeby
No a później dalej będą ciągnęli kasę, nie?
nikt mi krzywdy nie zrobił i tak dalej, ale jak nagle się okazuje, że ktoś dostaje przysłowiowe sto złotych, a potem mówi, ja chcę jeszcze dwieście, ja chcę jeszcze trzysta, ja chcę jeszcze tysiąc, ja chcę jeszcze pięć, no to, no to
Guzik mi zdradza. Nie zdradza, tylko mój wisior, moi drodzy, dumnie tutaj na szyi spoczywa.
wtedy mówisz, no hola hola, kurwa, tak to nie działa, tak się kurwa nie bawimy i tyle.
Prawilnych gitów? A, <laughs> okej.
Wygląda na to, że cała sytuacja, w jakiej znalazł się Tejkwan, jest nieco bardziej skomplikowana niż mogłoby się
To ty też. Jednych i drugich. Jak sąsiadowi ukradną, to się cieszymy? No tak, wtedy jak najbardziej, jako Polacy.
wydawać. Być może chciał być w porządku w stosunku do swojego znajomego, a ten po otrzymaniu palca chciał dostać całą rękę.
Milka, cześć, cześć.
Pozostaje czekać na kolejne aktualizacje w tej sprawie.
Chuj komu palec.
Ciekawa aktualizacja pojawiła się również w kwestii napojów Buddy. To
Boże, chciałem powiedzieć tylko nie Budda, nie? O dozę wraca do sklepów? Mam to totalnie w dupie.
niewątpliwie z dobrą marką w ostatnich czasach ma problem Twitch. Na przestrzeni ostatniego miesiąca informowaliśmy Was o wielu sytuacjach, które to stawiają znak zapytania w kontekście tego,
E, miałem takiego kolegę w klasie, który jest jak ci dresiarze. Gdyby nie on, to myślałabym, że tacy ludzie tylko żartują. Tak. Ja w ogóle czasem miałem, y, czasem, wiesz, pojawiały się bardzo przerysowane postacie w filmach albo, albo serialach, y, albo w kabaretach i myślisz sobie, że, no, że to jest, wiesz, wymyślone, że tacy ludzie nie istnieją, nie? Że to jest stworzone na, na potrzeby e, filmu, na potrzeby jakiejś sztuki, żeby tylko e, przejaskrawić, powiedzmy, kogoś, e, żeby, żeby się pośmiać ewentualnie, żeby kogoś rozbawić. Natomiast tacy ludzie faktycznie nie istnieją. I, i później, wiesz, na przykład idziesz do technikum, albo nie wiem, do zawodówki, albo idziesz, idziesz gdzieś, gdzieś dalej, gdzieś tam się przetniesz z kimś i się okazuje, że istnieją na przykład jeszcze większe głąby niż tych, których myślałeś, że nie istnieją.
Dominika, dziękuję, dziękuję za sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć miesięcy wspierania i za miłe słowo.
czy Twitch w ogóle chce i próbuje walczyć o twórców z Kickiem. Wiadomo, iż chęci są, na co wskazują spotkania z twórcami, ale jak mawia przysłowie, dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane. I to znajduje odzwierciedlenie w ostatnich ruchach tej platformy.
O!
I w tym miejscu warto wspomnieć o ciekawej wypowiedzi, jaką usłyszał jeden z polskich streamerów. Pracowniczka Twitcha miała powiedzieć, że próbują oni nawiązać kontakt ze streamerami z naszego kraju oraz innych krajów, które mają również, uwaga, rosyjskojęzyczne pochodzenie.
<laughs> Okej. Również. And other, other Russian speaking countries. Okej, czyli starają się skontaktować z ludźmi, ze streamerami z Polski oraz innymi, yy, którzy gadają po rosyjsku. No faktycznie, u nas yy, jak najbardziej. Rosyjski to jest yy, nawet nie mój drugi język, tylko pierwszy język.
Tym samym sugerując lub myśląc, iż w Polsce mówi się po rosyjsku. Jeżeli platforma, w której to polski język jest dziesiątym najbardziej popularnym,
No. Nie, no to jest po prostu Twitch dosłownie robi wszystko, żeby ludzie stamtąd uciekli, nie? Dosłownie wszystko. I tak robią.
nie jest świadoma, w jakim języku porozumiewa się w naszym kraju, oznacza to, że nasz rynek jest traktowany bardzo
Sojuz nie... Sojuz nie ruszymy republik swobodnych. Widzisz, ja przeczytałem to, napisać to cyrylicą.
mocno po
Stykasz się w realu z takimi dresiarzami yy, i nagle przejaskrawione postacie z kabaretu filmu nie są tak <laughs> jaskrawe, tak.
macoszemu, a co za tym idzie, czekanie ze strony streamerów na jakiekolwiek zmiany to jak czekanie na śnieg w lato. Szansa zawsze jest, ale graniczy ona z cudem.
Nie no weź.
Sporo zmian mogliśmy zobaczyć natomiast
Śnieg w lato, no powiem wam, że to porównanie chyba troszeczkę słabe, yy, ponieważ patrząc na to lato, jakie mamy w tym roku, a jakie mieliśmy na przestrzeni ostatnich lat, yy, no to bym się chyba nawet nie zdziwił, jakby śnieg spadł.
po stronie ekipy Czajnika. Poza contentem daily, który aktualnie
Czym Twitch jest lepszy od YouTube'a? Niczym.
notuje rekordowe wręcz wyniki, postanowili oni stworzyć piosenkę, która była pewnego rodzaju eksperymentem, jak się to przyjmie.
Kam, trzydzieści sześć, dzięki.
Aspekt muzyczny pozostawiamy wam do oceny, a my skupimy się tylko i
Ja nawet nie wiedziałem, że piosenkę wypuścił.
wyłącznie na
No wiecie, i to nie jest tak, że jestem, że o, nie lubię go i nie będę go słuchał, tylko no, siedzę w tym środowisku. E, siedzę na, i, i na, i na Instagramie, i na, na YouTubie, ale przede, znaczy przede wszystkim na YouTubie, ale również na Twitterze i tam jak coś się dzieje, to zawsze jest głośno. Natomiast o tej piosence nawet nikt nie wspomniał. Żadnego nawet posta nie było, ani jednego nie widziałem.
liczbach. Piosenka w dzień zdobyła milion odsłon, co jest bardzo imponującym wynikiem.
Friends.
Również oceny pod filmem nie prezentują się źle, bo ponad dziewięćdziesiąt procent to oceny pozytywne.
Źle napisali.
Specjalnie dla widzów kanału InfluNews zapytaliśmy jednego z wykonawców, Ostrego, odnośnie tego, jak ten ruch i jego odbiór jest widziany z ich perspektywy.
Siema widzowie, ja tak od siebie chciałbym powiedzieć, że bardzo dziękujemy też za odbiór tej całej piosenki, bo mega gdzieś tam e, pisaliście nam, no i zresztą widać po samych wynikach, że jest bardzo fajny odbiór.
No to widziałem.
No u nas też pewnie jak widzieliście, emocje były duże, ale no to bardziej takie emocje szczęścia. Już trochę opadły, bo wiadomo, że, że też dwa dni minęły, ale, o, ale, ale fajnie, fajnie, że, że tak to poszło. Um, I co? I, I ciekawy jestem, jak wam się kolejne numery nasze spodobają.
Misiurów sto.
Projekt Czajnika to aktualnie
Nie wiem, nawet nie mam ochoty chyba tego puścić.
jeden z
A wy? Chcecie posłuchać sobie czajnika?
największych tego typu w Polsce.
Czujnika?
Jest to również największa konkurencja dla projektu Friza. A jak wiadomo, konkurencja na wolnym rynku to ogromny plus dla widza, gdyż każda ze stron stara się dowieść jak najlepszy content. Będąc przy temacie ekipy, warto wspomnieć o ciekawym
Dawaj. Wujek Luki sugeruje powrót ekipy? Pewnie nie, urodziny bawimy się? No w sumie tak.
poście, jaki został
Matia, widziałeś zapowiedź nowego kawałka Malika Montany? O, to na przykład widziałem i słyszałem. Spoko. To znaczy ja nie jestem jakimś fanem i słuchaczem Malika, natomiast y, też nie uważam go za, y, za kogoś słabego, za kogoś nic nieznaczącego.
zamieszczony na profilu Trąby. Ten
Jak będę chciał posłuchać czajnika, to nastawię sobie wodę na herbatę. Dobrze. Y, żarcie właśnie przyniosłem, to chociaż muzę pójść za darmo. Co to znaczy za darmo? Y, a co, co, jakie jedzenie? Jakie jedzenie przy, przyniosłeś sobie? I w ogóle cały czat. Co jecie? Co jecie podczas, podczas dzisiejszej transmisji na żywo? Zajebista czapka, dziękuję.
zapowiedział piosenkę z poczciwym Krzychem, czyli innym członkiem projektu Ekipa. Panowie należą do tak zwanej ekipy B, czyli do grupy, która odeszła od Friza.
Mariusz S., dziękuję za wspieranko.
I poza ciekawą inicjatywą,
War paprykowe dzika. Szacuneczek.
news ten by się skończył, gdyby nie typowy komentarz, jaki został zamieszczony pod wspomnianą zajawką. Wujek Łuki postanowił zamieścić komentarz, tu cytat, fajna chata, może wynajmiemy sobie wspólnie. Koniec cytatu. Jest to oczywiście nawiązanie do starej ekipy, ale też pewien ukłon w stronę osób, które odeszły od projektu, czyli Trąby i Krzycha. Z pewnością fajnie byłoby zobaczyć jakieś wspólne działania panów ze starej ekipy, a tego typu komentarze tylko podsycają całą atmosferę.
Pewnie nic takiego się nie wydarzy.